W tej chwili widzimy prezentację zawodników na murawie stadionu.
dwudziestym trzecim Mateusz Podstolak, dwudziestym szóstym Piotr Łazarz, siedemdziesiątym siódmym Michał Bury i trzydziestym drugim Krystian Wrona.
Szybko Państwu przedstawię składy obu ekip, które wystąpią w dzisiejszym spotkaniu.
Szkoleniowcem zespołu naszych gości jest pan Marcin Wołowiec, kierownikiem drużyny Jan Florek.
Numer trzynaście w bramce w ekipie Wólczanki Wólka Pełkińska Oskar Kubin.
Witamy serdecznie zespół Wólczanki.
Numer pięć Volodymyr Khorolskyi. Numer siedem Mateusz Kocur.
I czas na skład Hutnika.
Numer dziesięć Dawid Olejarka. Numer siedemnaście Wiktor Paweł Pyciak.
W bramce Hutnika jest Leszek Janiczak, asystentem trener Łukasz Kawa, kierownikiem drużyny Maciej Zbyszek, fizjoterapeutą Łukasz Łojek.
osiemnaście Norbert Leśniak. Z dwudziestką na boisku będzie grał Dawid Linca. dwadzieścia trzy Mateusz Gamrot. Znakomita sytuacja dla zespołu Hutnika. I znakomicie w bramce broni Oskar Kubik. Nie dał się zaskoczyć tym uderzeniem. Tą grę na lewą stronę boiska. Szansa, szansa przed Hutnikami. Ale doskonale tam pilnowany Tomasz Ogar. Jeszcze uderzenie doskonałe z dystansu zawodnika Hutnika. Piłka minimalnie, minimalnie nad spojeniem słupka i poprzeczki.
Decyduje się na...
Strzał, jednak nie. Wycofanie piłki do Świątka. Świątek zobaczył tam w polu karnym Bartosza Tetycha, lecz widzieliśmy, że piłka poszybowała daleko, daleko nad poprzeczką. Teraz szansa przed zawodnikami Wólki. Znakomicie, znakomicie piłkę zablokował. Bierze daleki rozbieg, wrzuca tą piłkę w pole karne. Tam jeszcze reklamowali rzut karny, że ktoś piłkę odbił. Na razie, jak widzimy, za nami ponad dwanaście minut tego spotkania. Wybrał Krzysztofa Pietlucha. Kocur. Kocur wchodzi w pole karne. Uderzenie ponad poprzeczką bramki strzeżonej przez Mateusza Zająca. Próbują zawodnicy Wólczanki wypracować swoje, sobie też pozycję. Jeżeli jest taka możliwość, wykorzystać sytuację i zdobyć tego gola. Widzieliśmy uderzenie na bramkę Piotra Łasarza, ale w bramce czujny biało-niebieskich i czerwono-czarnych. Ale wszystko zdołał wyjaśnić zawodnik Wólczanki Wólka Pełkińska. Szansa na kontrę. Z numerem dziesiątym. Doskonale wyszedł na pozycję. Doskonale wyszedł na pozycję Dawid Olejarka, syn prezesa, nowy nabytek zespołu Wólczanki Wólka Pełkińska i mamy
W dwudziestej trzeciej minucie spotkania bramkę dla zespołu Wólczanki zdobył Dawid Olejarka, zawodnik oznaczony numerem dziesiątym.
jeden zero prowadzenie dla zespołu gości. Niespodziewana ta sytuacja.
Z Legii zespołu juniorów U dziewiętnaście. Kolejna szansa przed zespołem Wólczanki. Pietluch. Kocur. I mamy dwa zero! I mamy dwa zero. Widzieliśmy to, jak to wzorcowo rozegrali zawodnicy Wólczanki.
Spotkania. Wynik podwyższa na dwa do zera Volodymyr Khorolskyi.
Kocur. Podanie do nieobstawionego zespołu z numerem pięć Wołodymira Khorolskiego i mamy zero dwa. Tam biało-niebieskich w polu karnym. Zobaczymy, jaka decyzja sędziego. Nie ma, nie ma uznanej tej bramki, a bramkę zdobył z numerem czternaście Patryk Kołodziej. Raczej nie odrobią dwóch bramek. Teraz, jeżeli są zawodnicy Hutnika, teraz szansa i mamy znakomicie broni w bramce Oskar Kubik. Po raz kolejny, po raz kolejny nie do przejścia jest bramkarz Wólczanki Wólka Pełkińska. Kłos. Kłos. Łazarz. No i ta przypadkowa piłka mogła zrobić sporo zamieszania. Świątek powinien przyspieszyć tą grę. Zdecydował się na uderzenie z dystansu i ponownie dobrze w bramce Oskar Kubik. Przyspieszyć, uderzyć. Bierze rozbieg, patrzy, gdzie są partnerzy. I piłkę uderzał głową Volodymyr Khorolskyi. I błędy Hutników, które zostały w bezwzględny sposób wykorzystane. Szansa, szansa przed zespołem gospodarzy. I będzie rzut karny. Będziemy mieć rzut karny dla Hutników.
W czterdziestej czwartej minucie spotkania sędzia dyktuje rzut karny dla Hutnika.
Świątek, Świątek i doskonale broni Oskar Kubik. Można powiedzieć bohater tej pierwszej połowy tego spotkania. Po raz kolejny wychodzi z, zwycięsko z pojedynku Oskar Kubik, zawodnicy Hutnika Kraków. Jeszcze, można powiedzieć, albo źle wykonany przez Krzysztofa Świątka, albo w fenomenalny sposób obroniony przez Oskara Kubika.
Bury. Bury. I tym razem Mateusz Zając nie daje. Świątek. Sobala. Z powrotem Świątek, Świątek, Świątek. I w, tej, w tym momencie zabrzmił końcowy gwizdek sędziego Bińkowskiego.
Dziękujemy piłkarzom za grę w pierwszej połowie. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach
W zespole Hutnika Dawid Linca. Kocur przy piłce, stały egzekutor stałych fragmentów gry w zespole Wólczanki, Wólka Pełkińska. Uwagi jeszcze sędzia udziela trenerowi Hutnika. Widzimy tutaj Sobale, blisko bramkarza. Świątek. Supek! Supek broni tym razem Wólczankę przed utratą bramki. Supek. Doskona doskonałe było to dośrodkowanie.
Troszkę przycisnęli.
Tych osiem minut szybko wyprowadził piłkę do swoich partnerów. Wie, że czas ucieka, a cały czas na tablicy widnieje wynik zero dwa dla zespołu gości. Świątek. Świątek. Świątek pociągnął jeden metr, dwa metry. Świątek w pole karne. Świątek i piłka ponad poprzeczką. Krakowianie. Świątek, kapitan zespołu. Świątek. Świątek, ale szybciej ta piłka po, powinna wędrować pomiędzy zawodnikami z Nowej Huty. Sobala głową. Je, jeszcze tam próbował zaskoczyć Oskara Kubika zawodnik
na bramkę gościu uderzał Tomasz Ogar, zawodnik Hutnika numerem.
Hutnika Kraków. Gamrot. Dobre to było podanie. Piłka uderzona głową tuż obok słupka. Dostał podanie. Był sam. Świątek. Czy Hutnicy wykorzystają tą sytuację? Garzeł. I znakomicie w bramce ponownie Oskar Kubik. Świątek no, uderzał tą piłkę. Tym razem Kubika wyręczył jego partner. Gorąco zrobiło się pod bramką Wólczanki, dającą im remis w tym spotkaniu.
Bramkę.
Olejarka. Olejarka wychodzi z akcją. Kamil Matwij, Kamil Matwij, Kamil Matwij! Obok słupka.
Wzięliśmy kolejną sytuację. Bartosz Tetych. Tetych. Dośrodkowanie. Wprost na głowę obrońcy zespołu Wólczanki. Jeszcze przy piłce zespół Hutnika Kraków. Świątek. Świątek niepotrzebnie robi te zwody. Mógł od razu zdecydować się na uderzenie. I gol! I mamy gol wreszcie dla zespołu Hutnika Kraków. Doskonałe uderzenie z dystansu i tym razem Oskar Kubik musi wyciągać piłkę z siatki. Posłuchajmy kibiców Hutnika. Świątek. W pole karne. Głowa i doskonale w bramce Oskar Kubik. Tym razem nie daje się zaskoczyć. Tetych. Tetych walczy o piłkę. Z numerem dwadzieścia Dawid Linca. Dawid Linca. Świątek! Trafia zawodnika z Wólczanki. Jeszcze będzie rzut rożny dla zespołu Hutnika Kraków. Żółtym kartonikiem sędzia ukarał Mateusza Gamrota z Hutnika Kraków. Ostro, ostro zrobiło się w tej końcówce spotkania. Kolejna żółta kartka.
Tym razem żółta kartka dla Arkadiusza Garzeła.
Żółtą kartką ukarany Arkadiusz Garzeł tego spotkania. Z autu Łazarz. Kłos. Dosyć ostro się zrobiło tu teraz na boisku. Przepychanki między zawodnikami obu drużyn. Prawdopodobnie będą tego konsekwencje żółte kartki. Nie pozwalają na rozgrywanie piłki. Tetych. Linca. Szansa! Jak to mogło nie wpaść? Pewnie zastanawia się zawodnik Hutnika Kraków. W pole karne bramki strzeżonej przez Zająca. Matofij. Matofij pomaga tam swojemu partnerowi. O, nieładnie, nieładne zachowanie zawodnika Hutnika Kraków. Doszedł i zaczął kopać po nogach swojego rywala. Coś sędzia nie może zapanować nad emocjami w końcówce tego spotkania. Od bramki Mateusz Zając i w tym momencie już nie będzie zagrania od bramki Mateusza Zająca.
Szanowni Państwo, w inauguracyjnym meczu rozgrywek sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia trzeciej ligi grupy czwartej Hutnik Kraków.
W tym momencie sędzia kończy to spotkanie. To spotkanie zwycięskie dla zespołu Wólczanki Wólka Pełkińska.